Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na bardzo szybki obiad, mianowicie boczek, czyli coś mięsnego na puree kalafiorowym. Szybki, pyszny, łatwy w wykonaniu, także koniecznie oglądajcie od deski do deski, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i klikajcie dzwoneczek. A teraz już nie przedłużając, do roboty. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od przygotowania boczku. Jak widzicie, jest on już doprawiony, a to z tego względu, że zrobiłem to nieco wcześniej. Spędził on w lodówce 24 godziny. Mam tutaj 1,5 kg boczku. On jest tutaj ze skórką, delikatnie otłuszczoną oczywiście. O to właśnie chodzi. Ta skórka byłaby nawet konieczna w tym przepisie, więc jeżeli taki boczek znajdziecie, to taki kupcie. Jeżeli tej skóry nie będzie, no to trudno. Jest dosyć mięsisty, sami zauważcie, i taki boczek idealnie się nadaje do pieczenia na obiad. Co musimy zrobić? Nacieramy takiego delikwenta solą, pieprzem oraz majerankiem. Majeranku tak solidnie około 2 łyżek, soli około 1 łyżki oraz pieprzem wedle uznania. Wszystko nacieramy dokładnie, wmasowujemy przyprawy w mięso i tak jak mówiłem, odstawiamy do lodówki na okres co najmniej 12 godzin, a im dłużej, tym naprawdę lepiej. Do 24 godzin, nawet 36 można taki boczek marynować. I teraz co musimy zrobić? Oczywiście on troszkę przyszedł do siebie, jest taki, można powiedzieć, w temperaturze pokojowej i tłuszcz, który tutaj się znajduje, nacinamy tak po przekątnej, najpierw w jedną stronę, później w drugą. Utworzy to fajny, taki charakterystyczny wzorek i dopiero później umieścimy boczek w piekarniku. Także najpierw w jedną stronę nie rozcinamy mięsa, staramy się naciąć tylko tutaj ten tłuszczyk. I nacinamy w drugą stronę. Musi się utworzyć nam taka kosteczka, tak około centymetr na centymetr, może troszkę mniej nawet. Chodzi nam o to, aby uzyskać taki efekt. Myślę, że Ares zaakceptuje. Takie oto rąby musimy utworzyć. Przepięknie to już teraz wygląda, kiedy to się spiecze, zarumieni i zrobi takie złociste to i chrupiące przede wszystkim. Będzie to niebywale efektywne. Na razie mięcho na bok. Mam tutaj 5-6 małych ząbków czosnku. Delikatnie, tylko na mniejsze kawałki je pokroję. Można też wcześniej posiekać, czy tam zetrzeć bardzo drobno czosnek i również wysmarować, wetrzeć go razem z majerankiem i pozostałymi przyprawami. Ja jednak tego tak nie robię tym razem. Zobaczcie, ile tego towaru jest od spodu.
Czosnek wbijamy gdzieś tutaj pod spód. On nam wyleci i tak, i tak jeszcze do naczynia żaroodpornego. Chodzi o to, żeby ten czosnek był od spodu pod mięsem i podczas pieczenia ten cały aromat przedostawał się w głąb mięsa. I tak to wygląda. Przygotowujemy naczynie żaroodporne. Przekładamy oczywiście tym tłuszczykiem do góry. O właśnie. Na razie nie podlewam tutaj żadną wodą. Włożymy do piekarnika, temperatura 200 stopni Celsjusza, grzanie góra-dół, tak żeby delikatnie wytopić ten tłuszczyk. Następnie podlewamy około połową szklanki wody, przykrywamy i pieczemy tak przez około dobre półtorej godzinki. I na ostatnie 15-20 minut zdejmujemy pokrywę, włączamy termoobieg i sprawiamy, żeby ta skórka była właśnie taka zarumieniona, chrupiąca i aromatyczna. Także tak to na razie wygląda. Minęło około 2 godzinek, moi drodzy. Skórka przepięknie jest chrupiąca. Usłyszycie to teraz właśnie. O taki efekt właśnie chodzi. Z zewnątrz bardzo chrupiące, bardzo takie głośne, można powiedzieć, fajnie przypieczone po bokach, w środku niesamowicie miękkie. Teraz zabieramy się za przygotowanie puree. I tak jak mówiłem, przychodzi pora na puree, puree z kalafiora, ale jak do każdego puree należy dodać ziemniaka, a to po to, żeby skrobia, która się w nim znajduje, fajnie nadała takiej kremowości i lekkiej gęstości. Także kroimy jednego ziemniaka w kostkę, tak żeby szybciej nam się to wszystko ugotowało i za chwilę przechodzimy do kalafiora. Ja już mam kalafiora gotowego tak naprawdę, bo był zamrożony, kiedy kupowałem większą ilość. Oczywiście kalafiora możecie kroić i mrozić, nic nie traci na wartości. Także kilka takich różyczek kalafiora również trafi. Myślę, że około 200 gramów, może 250 kalafiora. Do tego jeden ziemniak. Wszystko gotujemy do miękkości. Warzywka, moi drodzy, są już ugotowane, także przekładam wszystko do takiego blendera, do kielicha i zblendujemy po prostu na gładką masę. Doprawimy tym, czym trzeba, a czym trzeba, to zobaczycie za chwilkę. Także najpierw warzywa trafiają do środka. Dolewamy około 50 ml mleka i blendujemy. Do środka dodajemy szczyptę białego pieprzu. Biały pieprz po to, żeby nie zaburzył tutaj kolorystyki. Nie za dużo, on jest bardzo taki intensywny. I do tego szczypta soli. Na razie do smaku, zawsze później można jeszcze sobie dosolić. I blendujemy ponownie.
Do garnka pozwoliłem, moi drodzy, przelać sobie ten tłuszcz, który wytopił się podczas pieczenia boczku. Na tym właśnie tłuszczu zrobimy sos. Podgrzewamy, dolewamy standardową taką zaklepkę, czyli mąka z wodą, ale bardzo mało. Gotujemy, redukujemy i mamy przepyszny sos. Zawsze jeszcze możemy sprawdzić, czy nam smakuje. Doprawiamy tym samym i sosik będzie zaraz gotowy. Wszystko gotowe, moi drodzy, jesteśmy gotowi na serwowanie. Usłyszcie to jeszcze raz. O taką skórkę właśnie chodzi. To jest cały urok tego boczku, czyli ta mega chrupiąca skóra. W zasadzie ten tłuszczyk wystawiam na deskę, żeby lepiej mi się kroiło. Kroję jedną porcję. Mięciutka. Nóż wchodzi jak w masełko. Spójrzcie tylko, jak to przepięknie wygląda. Ślinka leci. Na talerz serwujemy puree. Na puree trafia kawałek boczku. I całość traktujemy tym przepysznym sosikiem. Zobaczcie, jaką on ma konsystencję. Nie jest go dużo. Po redukcji tak on właśnie wygląda. Tej zaklepki tutaj też nie możecie dać nie wiadomo ile. Po prostu podczas redukcji, podczas redukowania, parowania ten sos będzie nam nabierał coraz większej mocy, coraz większego smaku. I teraz myślę, że z sosikiem zrobimy sobie takie oto kleksę. Przepyszne danie, bardzo takie kaloryczne, można powiedzieć, przez ten boczek, ale naprawdę mega, mega, mega pyszne. Koniecznie wypróbujcie. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek, subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku i nie zapomnijcie, że już niedługo grudzień, w którym to będę dodawał film codziennie o godzinie około 17-18. To jeszcze zobaczymy, jak Wam będzie pasować. A teraz zobaczcie jeszcze ostatnie spojrzenie na ten przepiękny boczek. O, on mi się tutaj aż rozsypuje. Zobaczcie, on jest tak delikatny, tak mięciutki. Palce lizać.